Dzień dobry, tu Nowy Korczyn. Witamy serdecznie z miejsca, w którym się znajdujemy. To jest wiadukt nad drogą powiatową, dokładnie przy obiekcie inżynieryjnym w ramach inwestycji, największej inwestycji na Ponidziu, budowy obwodnicy miejscowości Nowy Korczyn. Bardzo się cieszę z tego faktu, w tym miejscu, w którym się znajdujemy. Już za chwilę, za kilka miesięcy mieszkańcy nie tylko Nowego Korczyna, ale również goście przejeżdżający, a zwłaszcza tranzyt samochodów ciężarowych będzie przemieszczał się tym traktem nowo wybudowanym, który, tak jak wspomniałem na początku, jest to największa budowa inżynieryjna na Ponidziu w ostatnich latach, a tak naprawdę największa na terenie gminy Nowy Korczyn, a zaraz po wybudowanym moście w Nowym Korczynie w 2020 roku. Obiekt, który od wielu lat mieszkańcy zabiegali, przede wszystkim jako obwodnica, dzisiaj staje się faktem. Za chwileczkę to właśnie samochody ciężarowe będą omijały Nowy Korczyn, przez co również usprawni się to również przemieszczanie mieszkańców nie tylko samego Nowego Korczyna, gminy Nowy Korczyn, ale również osób, które przemierzają Ponidzie samochodami osobowymi. Bardzo się cieszę, że ta inwestycja jest na ukończeniu. Pierwsza warstwa asfaltów, dwa obiekty ważne, przede wszystkim wiadukt, przy którym się znajdujemy, ale również most, kolejny most na Nidzie zostały wybudowane. Za kilka miesięcy, dokładnie za 2 miesiące będą kładzione ostatnie warstwy asfaltu i inwestycja będzie oddawana do użytku. Dla mieszkańców, dla tej części województwa świętokrzyskiego jest to z pewnością ważna inwestycja, arteria, która będzie się wpinała do drogi krajowej nr 79 na relacji Kraków-Sandomierz. Z tego miejsca przede wszystkim chcę wyrazić zadowolenie i cieszę się, że ze mną obecny przewodniczący Rady Sołeckiej, pan Jurek, który zabiegał wspólnie z mieszkańcami Nowego Korczyna, zwłaszcza tej części od ulicy Buskiej, o to, żeby ten obiekt inżynieryjny, obwodnica powstała, aby odciążyć ten ruch, który jest wzdłuż drogi wojewódzkiej. I przede wszystkim chciałbym też również, oddając głos panu Jurkowi, zadać pytanie, jak mieszkańcy spostrzegają Nowego Korczyna na tą inwestycję, jak przede wszystkim, jakie są ich opinie na temat dzisiejszej inwestycji, która dobiega końca. Bardzo proszę.
Po wybudowaniu przeprawy mostowej na rzece Wiśle, no naturalną rzeczą wydaje się budowa obwodnicy, która po wielu staraniach jednak ruszyła i za kilka miesięcy, jak pan burmistrz mówi, będzie ukończona. My, mieszkańcy nie tylko Nowego Korczyna, ale okolicznych miejscowości, jesteśmy bardzo zadowoleni i cieszymy się z tego, że ruch, który w tej chwili idzie przez centrum Nowego Korczyna, będzie skierowany bokiem, odciąży troszkę Nowy Korczyn, bo jak wszyscy mieszkańcy wiedzą, na ulicy Buskiej, na skrzyżowaniu z drogą krajową Kraków-Sandomierz jest taki straszny ruch, że ciężko jest się poruszać nie tylko pieszym, choć mają chodniki, ale rowerzystom, innym pojazdom rolniczym. I jeśli ta obwodnica za kilka miesięcy będzie oddana do użytku, no to myślę, że ten Nowy Korczyn będzie taką miejscowością, no mówią, że jest senno, spokojno, niech tako będzie, ale mieszkańcy będą bezpiecznie mogli poruszać się ulicami.
Korzystając, że jestem przy głosie, chciałem w sposób szczególny wyrazić wdzięczność, przede wszystkim zadowolenie wszystkim mieszkańcom Nowego Korczyna, gminy Nowy Korczyn za cierpliwość, bo przede wszystkim procedowanie zarówno mostu, jak i obwodnicy Nowego Korczyna to są już nie lata, ale dekady. I przede wszystkim dzisiaj ta cierpliwość mieszkańców myślę, że się opłacała. A również chciałbym bardzo gorąco podziękować ówczesnemu marszałkowi województwa, dzisiaj posłowi do Parlamentu Europejskiego, panu Adamowi Jarobasowi za determinację, ale przede wszystkim też również za tą również pracę, która została przez minione lata wykonana na rzecz tych dwóch inwestycji, most, ale dzisiaj obwodnica. Przede wszystkim obecnemu zarządowi województwa, który ubiegał się o to dofinansowanie w ramach środków akcesyjnych, unijnych, w ramach programu Polski Wschodniej. To przede wszystkim również współpraca właśnie mieszkańców Nowego Korczyna, gminy Nowy Korczyn, radnych Rady Miejskiej, jak i również wszystkich osób, które żywo były zainteresowane budową tej inwestycji. Mam nadzieję, że tak jak dzisiaj tu znajdujemy się przy tym nowo wybudowanym obiekcie, będziemy za chwilę mogli wszyscy przemieszczać się nowo wybudowaną obwodnicą, która spowoduje również, mam nadzieję, otwarcie nowe okno na świat. Również pod kątem strefy aktywności gospodarczej. Jestem nie tylko pewien, jestem przekonany, że dzięki tej inwestycji również Nowy Korczyn, gmina Nowy Korczyn będzie również miała okazję do tego, aby się rozwijać pod kątem gospodarczym. Most udowodnił, pokazał, że warto było podejmować te wysiłki i dzisiaj obwodnica, która za chwilę będzie oddana do użytku, również wierzę, tak powiedziałem, że przyczyni się do rozwoju również tej części województwa świętokrzyskiego, jak i również powiatu buskiego i przede wszystkim gminy Nowy Korczyn. Pozdrawiam Państwa serdecznie z placu budowy obwodnicy Nowego Korczyna.